W tym odcinku wydam sto tysięcy na ten jeden przedmiot. Co on daje i po co go kupiłem? Oglądajcie do końca. Witam was widzowie, dzisiaj zrobimy coś ciekawego. A dokładnie to wydamy dwieście tysięcy hajsiwa. Czajcie to, dwieście tysięcy! To jest w kupę siana. Ale coś się nie robi dla odcinka i dla większego zarobku, więc dzisiaj wydamy dwieście tysięcy, tak jak mówię, na jedną rzecz, powiedzmy. Jedna rzecz, ale w, jako dwie, powiedzmy. Tak to chyba określę. Dziwnie to brzmi, ale tak to jest. A o czym mówię? Mówię o nowym przedmiocie, który został dodany i nie wiem, czy większość z was o nim w ogóle wie. Jest to tak zwany wręcz, dzięki któremu jak macie jakiś spawner i chcielibyście troszeczkę więcej hajsu zarobić, tak jak ja mam, a mam, pokażesz. Tak jak ja mam tutaj, co pamiętacie, co mówiłem, że tutaj jest dużo spawnerów, tylko że one są wszystkie porozrzucane i tu się respi ich troszeczkę. Nie, nie respi się ich tyle co ma, więc no dropi tylko tego tyle, ale dzisiaj zmienimy to i biznes bardziej rozkręcimy. Postanowiłem, że wydam dwieście tysięcy, żeby rozwinąć mój dotychczasowy biznes pająkowy. Zarobek z tego nie był zły, ale no niestety nie był na tyle satysfakcjonujący, jaki chciałbym, żeby był. Ale wydatek dwieście tysięcy, żeby rozwinąć mój biznes, wydaje mi się jak najbardziej sensowny. Ponieważ dzięki takiemu jakby wręczowi możemy przenieść dwa spawnery, płacąc sto tysięcy, więc jest to kupę siana, ale za to jakie mamy z tego później korzyści, mimo opłaca się, więc dzisiaj wydamy te hajsiwo, żeby mój biznes z pająkami wreszcie kwit. O, codzienną nagrodę sobie odbierzmy, to wywalmy. Otwórzmy sobie zwykły kluczyk. Może chociaż nam to do jakieś szczęście da. Czyżby? I... Ty! To jest przepowiednia. A wiecie czemu? A wiecie czemu? Ja już wam mówię czemu. Przepowiednia wygląda tak, że to też jest motyka. Czajcie to. <laughs> Przepowiedziało mi to, że będę po prostu to kupował, więc miało rację. I to jest ten wręcz. Zbierasz spawnerów i możemy zebrać dwa takie sobie spawnery. Kupujemy najpierw jeden. Kupić. Kupić. I wydaliśmy w tym momencie sto tysięcy hajsu. Tepamy się tutaj. Teraz, żeby tego nie, nie zwalić. Kliknij prawym, aby zebrać. Prawy to jest przycisk po prawej stronie. No tak by tak wychodziło jakby. Dobra, to weźmy tak. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, pamiętajcie o tym, to jest zdjęcie totemu z drugiej łapy. Jak macie jakiś przedmiot w drugiej łapie, wyjmujemy go, klik i mamy spawner. Teraz zakładamy sobie znów ten i teraz normalnie spawner możemy sobie postawić. Dobra, to weźmy w takim razie, zbierzmy sobie jeszcze ten jeden spawner. Yy, weźmy, nie wiem, wyrzućmy sobie coś, żeby mi to nie dało gdzieś indziej tego. I cyk, i mamy kolejny spawner. Dobra, i mamy dwa spawnery sobie zebrane, zaraz bierzemy tą resztę. Już jest tu ich trochę, troszeczkę tu ich respi, jakby no nie narzekam, no nie jest jakby źle, no. Ale jakby no nie cieszy mnie to tak, jak powinno to działać, więc ten przedmiot umożliwi mi to, że będę mógł o wiele łatwiej sobie tutaj hajsiwo zarabiać, co nie? Teraz pytanie, gdzie by to postawić? Nie wiem, możemy drugi postawić jakoś tutaj. Dobra, ten drugi możemy postawić, powiedzmy gdzieś, no tutaj go postawmy. No, postawmy sobie pewną część tego. O, pyk, al gumę. Kanalio jedna. Mówię, idź stąd, dobra. Pyk. O, shit, ja tam nie chcę iść, ja tam nie chcę iść, ja nie, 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 nie. Zostaw. Dobra, to zobaczmy teraz, jak to działa. Czy już teraz się dobrze sprawuje? O kurna, no pani, ile tego tu się teraz respi? Teraz tu można normalnie expić sobie. W sensie expić, zarabiać normalnie. Teraz tu biznes się będzie kręcił, o panie, ty. Możemy teraz pójść, zebrać te jeszcze dwa kolejne spawnery, które były gdzieś chyba tam. Ale przed tym kupmy sobie i wydajemy kolejne sto tysięcy. Pyk. Powiem wam, że teraz już nie czuję się tak pewnie. Mam teraz tylko dwanaście tysięcy hajsu, więc no bida, bida. Tu jest ten jeden. Weźmy go. Klikamy i zakładamy dalej na Możemy się cieszyć naszym zebranym spawnerem. Dobra, idziemy szukać teraz tego jeszcze jednego spawnera, który... Dobra, z tego co widzę, tak tu przeszukałem, pobiegałem, to nic nie znalazłem, a jednak było tylko ich pięć. Więc co robimy? Stawiamy kolejny spawner. Pytanie teraz, czy one tutaj będą dobre, dobrze, dobrze lecą. Ale żeby nie było tak nudno, ja to lubię czasem komuś tak krystalka uderzyć. Tradycję wypada pielęgnować, więc po wydaniu dwieście tysięcy postanowiłem, że muszę pójść na spawn. Spróbować przywrócić moje trzydzieści serc, które niefortunnie straciłem. Myślałem, że nie znajdę nikogo chętnego do walki, ale jednak okazało się, że... Kurde, myślałem, że to Romek, a to Bąbel. Romek to, no, legenda, legenda tego serwera będzie. Romek to, no, biznes mi rozkręcił, no nie będę gadał. O, o, witam, witam, witam. Bo ja muszę dwa serca nadrobić, które straciłem w bardzo głupi sposób. I no, boli mnie to, jak je straciłem. Eee, bo ja zaraz uderzę czymś mocniejszy. O, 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 o. <laughs> Ta tu za mnie śmieszek. O, jest ziomuś, który się bić chce chyba. Koleżko, jakaś bitka, ten tego. Chodź, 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 chodź. O ty, o ty cholipo jest, o ty kurna, o ty gagatku. Kurna, widzisz mnie, no cholera jasna, czemu żeś tak zrobił? Chodź, idziemy, na pionę zbijemy. No, chodź, idziemy, chodź, piona. Pa, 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 pana to, pana to, pana to. A ty kurna, o ty. A ty się chcesz bić! O Jezus, ale mi ciebie szkoda w tym momencie. O! No chodź, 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 chodź. Ale gdzie, gdzie, gdzie uciekasz? Gagatku! Nie, no nie gadaj, że mi ucieknie. Nie masz szans. Czemu uciekasz? Smutek. No i uciekł mi pewnie na spawna, no. Jeżeli podobają się wam filmy, które tworzę, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwonkiem, ponieważ lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subów do końca roku. A, no i nie zapomnijcie o łapce w górę. O, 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 o! A ty kurna. Przyszedł przyjaciel, chodź, idziemy. Chodź, idziemy. Chodź, chodź, no chodź, chodź. <laughs> Nie możesz tu krystali stawiać, ziomuś! No czemu uciekasz? Nie uciekaj mi! Kumpel, bo mnie zaraz... <laughs> Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, panowie, jak coś. Mnie tu nie ma, nie widzicie mnie. Pa, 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 jest, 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 jest i on, jest i on, jest i on. Gwiazda wieczoru. <laughs> No chodź. Dobra, on chce walkę nauki, dobra. Jak mi przypadkiem strzała gdzieś odleci, to nie moja wina. <laughs> Ziomuś, ziomuś. <laughs> Ziomuś. Dajesz, dobrze, dobrze, dobrze. Ej, ej, co ty tak nawalasz z tego łuku? Ale masz... I ucieka, czajcie to? Smutek, no. Ty, konia, <laughs> ziomka. Opa! O, oj, oj. Oj. <laughs> Lekko mi się, <laughs> lekko mi ręka na bok zleciała, że tak powiem. <laughs> Aj, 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 aj. Ziomek, z którym walczyłem, chciał zakupić miecz, aby kontynuować walkę. Założyłem w tym bardzo łatwy zarobek, więc... On chce miecz kupić. To jest giga O P biznes. Stawię ci na rynek. Ja mam chyba jeszcze mieczki zaległe, okej? Patrzcie na to. Robię, kręcę biznes w tym momencie. Rynek sell trzydzieści, nie, dajmy czterdzieści tysięcy. <laughs> Co? <laughs> What? <laughs> Już go nie... <laughs> Ja myślałem, że go nie kupi nikt za taką cenę. To wydaje mi się, że dosyć drogo go wystawiłem. Albo tanio, to teraz wyjdę na... Ale mamy czterdzieści tysięcy kolejny, zarąbiście, widzicie, tak się robi biznes. Na czacie dostałem zapytanie, czy mam na sprzedaż elytrę. Z tego co pamiętałem, to jedną miałem w enderchestie, więc bardzo szybko mogłem zapełnić lukę wydanego hajsu, żebym nie był już teraz aż tak biedny. Bo nie ukrywam, wydatek dwieście tysięcy zabolał. Mam nadzieję, że teraz, kiedy przesiądę sobie w nocy na awku, żeby pozarabiać na moim pająkowym biznesie, to będę zadowolony z końcowego zarobku. A jak mowa o zarobku, to piszcie w komentarzach, jakie wy macie najlepsze sposoby na zarobek na naszym serwerze. Zbiorę kilka najciekawszych pomysłów i zrobię z tego odcinek, więc piszcie propozycje w komentarzach. Ty, robimy biznes dzisiaj, rozkręcamy. Poczekajcie, gdzie tu jest elytra? Gdzie była elytra? Ona jest za czterdzieści tysięcy, możesz ją tutaj kupić. czterdzieści tysięcy wystawię tak jak jest tam. Jakby biznes musi się kręcić, nie będę schodził z ceny. To jest wartościowa elytra. Patrzcie, rynek, sell, czterdzieści tysięcy. Kupi tam elytrę czy nie kupi tej elytry? <laughs> Muszę elytrę sprzedać, no. O, czekajcie, jak tak mówią, że zniszczona, to ja mogę wystawić taniej. Stawmy ją za rynek, sell, trzydzieści pięć tysięcy. Patrz teraz, patrz teraz. Dobra, udało mi się dzisiaj wydać dwieście tysięcy hajsiwa i w dodatku prawie zarobić pięćdziesiąt tysięcy, to się czterdzieści. Więc imo, wydaje mi się, że odcinek wyszedł z profitem, mam biznes, który będę rozkręcał i mam dodatkowy hajs, który mogę później powydawać i znów pozarabiać. Ja jedynie co mogę zrobić, to zaprosić was na jedyny prawilny serwer Minecraft, czyli n jeden m c kropka p l na wersji jeden kropka szesnaście kropka pięć. Nara!